Klaps. Ja jestem Podliński, a to jest seria, w której podpowiadam i odpowiadam na wasze pytania. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda mój idealny poranek. Podstawą udanego dnia jest wcześniejszy wypoczynek, dlatego aby dodatkowo wspomóc głęboki sen, wieczorem zażywam dawkę cynku i magnezu w trakcie posiłku złożonego z węglowodanów i białka.
Siemanko Snapchat. Właśnie się obudziłem, zaraz wypiję sobie kawę i lecę na trening dzisiejszy.
Pierwszą rzeczą, którą robię po przebudzeniu, jest sprawdzenie moich social mediów. Nie wyobrażam sobie poranka bez wypicia kawy w moim ulubionym kubku. Mój mózg bez kofeiny nie potrafi prawidłowo funkcjonować. Sam zapach kawy sprawia, że już czuję się lepiej. Nie jestem mistrzem kuchni, ale przygotowanie omleta nie sprawia mi większego problemu. Aby mieć energię na pierwsze godziny, potrzebny jest mi syty posiłek. Dosypuję również pestki dyni, które są źródłem dobrego tłuszczu. Tym razem do swojego omleta dorzuciłem trochę kakao, aby urozmaicić swój posiłek. Gdybym był simem, właśnie dostałbym punkt do gotowania. Po śniadaniu nadszedł czas na ogarnięcie. Przemywam twarz żelem oczyszczającym lub energizującym. Potem doprowadzam do porządku swój zarost. Na oczyszczoną skórę nakładam plaster, który pomaga mi pozbyć się niechcianych wągrów. Jego cena to zaledwie kilka złotych i dostępne są w każdej drogerii. Używam również serum do twarzy, które podobno ma właściwości odmładzające. Czy to jest prawda? Dowiem się dopiero prawdopodobnie za kilka lat, ale warto zaryzykować. Gdy już moja facjata przeszła kontrolę jakości, zabieram się za włosy. Przy użyciu okrągłej szczotki nadaję włosom kształt. Następnie dokończam teksturowanie fryzury. Staram się je zapuścić, co nie jest łatwe. Gdy już wyglądam jak człowiek, zażywam suplementy, jednak owocowy smak aminokwasów pozostawia wiele do życzenia. Następnym razem zamówię tabletki. Zostało mi tylko zapakować torbę i wyruszyć na siłownię, aby zbombardować swoje ciało. Właśnie tak wygląda mój poranek. A jaki jest twój sposób na idealne rozpoczęcie dnia?